Storytime o tym, jak zgubiliśmy wiolonczelę i harfę. Nie chodzi o prawdziwe instrumenty, chodzi o ścieżki instrumentów, które przy wydawaniu płyty w styczniu zgubiliśmy po prostu. Piosenka Świat się nie skończył miała być z tymi dwoma instrumentami i gdzieś przy renderowaniu po prostu te ścieżki <laughs> zniknęły. Płakałam przez to dwa dni, co teraz jest dosyć zabawne, ale naprawdę to był taki rodzaj płaczu, jak nie możesz złapać oddechu, że taki <laughs> to bardzo, bardzo mnie zabolało i zestresowało mnie, bo to było chwilę przed premierą płyty, no ale teraz się z tego śmieję, no bo płakałam dwa dni, bo zgubiliśmy wiolonczelę i harfę. No trochę śmieszne. I dlatego teraz wyszła nowa wersja piosenki Świat się nie skończył, właśnie z wiolonczelą i harfą. Koniecznie, koniecznie, koniecznie posłuchajcie wszędzie, wszędzie, gdzie chcecie. Spotify jest, Tidal jest, YouTube, co tylko chcecie. Jeżeli to widzicie, napiszcie pod teledyskiem harfa znaleziona albo wiolonczela znaleziona.